Nie wiem jak Państwo, ale przy koszeniu trawy czas szybko płynie. Katarzyna w tym czasie... No właśnie, co ty robiłaś przez ostatnią godzinę? Patrzyłaś, jak rośnie ciasto?
Leżałam i pachniałam. Dobrze.
Okej, ja mam spracowane ręce i spaliłem chyba z litr paliwa.
Słuchajcie, minęła godzina.
Hmm?
Ja już tak, piec ustawiam na dwieście stopni, żeby się rozgrzał. I zobaczmy, jak nam wyrosło ciasto. Wow, pięknie.
Łops.
Jest go dwa razy więcej.
Łops.
No i teraz ja jeszcze je tak szybko zamieszam.
Ups.
O. <laughs>
No pięknie. To może zrobimy dzisiaj trzecią transmisję, jak wyciągasz się z pieca. Za ile będziesz wyciągać z pieca?
Ojej, zamęczymy ludzi.
Za ile będziesz musiała wyciągać?
No teraz y, przełożę ciasto do formy.
No.
Ułożę je znowu e, na piecu, żeby wypełniło formę.
Mhm.
E, I
Pół godziny do czterdziestu minut będzie leżało w formie jeszcze, ok?
wte, i, tak, i wtedy włożę je do pieca na trzydzieści pięć czterdzieści minut. Mm, świetne jest to ciasto. Jest bardzo takie e, sprężyste, elastyczne.
Katarzyna, będziesz miała muskuły, ja cię.
Ja mam muskuły od zawsze.
A pokaż gdzie.
O!
Okej.
Jak się ćwiczy, to się ma. Jest jeszcze coś takiego jak pamięć mięśniowa. Kiedyś ci o tym opowiem.
Tak, w ogóle osłupiałem, dlatego nic nie powiedziałem. Opo- opowiadaj, Katarzyna, jeszcze. Rozmowy przy pieczeniu drożdżówki.
Dobrze.
Sprzedałaś jakąś książkę wczoraj?
Tak, zestaw. Właśnie trzeba będzie jechać do Warszawy po książki, bo już nowych wyprzedałam.
Wyprzedałaś wszystkie z Mazur. Tam e, na pewno bardzo dużo osób o tym wie, ponieważ książka była we wszystkich księgarniach w Polsce. Ale żeby nie iść do księgarni, wystarczy zajrzeć na meller na dokładkę kropka p l i tam można kupić sobie pierwszą albo drugą część po cenie promocyjnej.
Dobrze, słuchajcie, już nie będę tego ciasta dłużej pieścić, bo jeszcze trzeba zrobić kruszonkę i zapędzelkować jajkiem, żeby pięknie błyszczało.
No. Będziesz pędzelkować jajko?
Będę pędzelkować ciasto.
Tylko bądź delikatna, proszę cię.
Mhm.
Coś dzisiaj jest nie tak z pogodą.
Tak, jest słabe ciśnienie w ogóle jak tu... Znaczy, najprzyjemniej czas upływa mi za, na chodzeniu za kosiarką, naprawdę. Ona sobie pyrka, ja mam słuchawki na uszach. Przesłuchałem chyba z dwa albumy Beastie Boys, ponieważ przypomniało mi się, że istnieje taka kapela.
Dzisiaj obejrzymy ten dokument.
Tak, ponieważ właśnie na Netflixie, w Netflixie zobaczyłem, że jest dokument o Beastie Boys. W Netflixie? Tak, w Netflixie. Spike'a Jonza.
A nie na Apple.
Nie, na Apple T V. No, nie, nieważne, w internecie. W każdym razie przypomniałem sobie, że jak byłem młody, to istniał taki zespół. I przesłuchałem dwa albumy, chodząc za kosiarką. Tego się na pewno nie spodziewali. W środku mazurskiej łąki.
Że panowie w średnim wieku będą sobie rozrzewniać się słuchając.
I świetnie brzmiało. Tak, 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 wiesz, wiesz, trójka gości z, z Brooklynu, z Nowego Jorku, e, wiesz, grającą wielkomiejską muzykę końca lat osiemdziesiątych, nagle odnajduje się u pana w średnim wieku chodzącym, chodzącego za kosiarką po mazurskiej łące.
Myślę, że to jest dosyć typowe.
Tak? No tak, no.
Tak.
Chyba, chyba, ale nie, nie dla takiego odbiorcy pisali kiedyś, nie?
Nostalgia. A no to na pewno nie.
Ale oni sami są teraz w średnim wieku. Nie wszyscy zresztą.
Tak trochę się zdziwiłam, jak ich zobaczyłam.
Nie wszyscy, bo jeden z nich nie żyje, ale...
Pozmieniali się trochę. Dobrze.
Także polecam do koszenia trawy Beastie Boys.
Rozciągnęłam ciasto. Teraz jeszcze dwie rzeczy musimy zrobić.
Katarzyna, cały czas widzisz, gdyby, gdybym założył ten obiektyw, którego nie lubisz, tak zwane rybie oko, nie ruszałbym nawet ręką, a wszystko byłoby widać.
To wszystko by było widać, ja wiem.
A teraz zobacz.
Patrzcie, teraz robimy tak.
Poczekaj, czy nie, jest, nie jestem w stanie być wszędzie, no.
Rozbijamy, rozbijamy jajko. Bierzemy widelczyk albo trzepaczkę, co tam macie. Szybciutko.
Ojej, muszę ci kupić trzepaczkę w prezencie. Kiedy masz urodziny albo imieniny? Imieniny, ale urodziny miałaś, a i kiedy masz imieniny?
No zastanówmy się.
Katarzyna, dostaniesz trzepaczkę.
Mam trzepaczkę, ale tym widelczykiem to się robi szybciej. Okej. Bierzemy pędzelek.
Pędzelek, no i, no i widzisz, no. Czy ja mogę jednak sam decydować, jakie obiektywy będę zakładał? No nie jestem w stanie z tego kąta tutaj, siedząc na, na zlewie, yy, wszystkiego pokazywać, ok?
<laughs> Pędzlujemy ciasto
Pokaż. Już ciebie napatrzyliśmy się na ciebie, pokażę.
i robimy kruszonkę zaraz i przykrywamy znowu ściereczką i zostawiamy do ponownego wyrośnięcia. Zawsze drożdżowe, takie niewyrośnięte, powinno zajmować mniej więcej połowę formy, bo dobrze wyrośnięte drożdżowe zdwoi swoją objętość. Pamiętajcie o tym, żebyście nie wzięli za małej foremki. Mm, Ryżu będzie zadowolony, bo resztę jajka sobie zje. Bardzo to lubi.
W porozumieniu z naszym psem prawdopodobnie otworzymy tutaj na Mazurach pole golfowe, ponieważ ja koszę namiętnie trawę, a on namiętnie kopie w niej doły. Więc jak doliczymy się do osiemnastu dołków na tej pięknie wykoszonej trawie, możemy zapraszać golfistów. To jest dobry pomysł na interes, Katarzyna. Ja tu widzę duży pieniądz.
Och, troszkę przesadziłam z tym cukrem.
Co to jest?
To jest cukier.
Mam też obiektyw y, y, taki telefoto, czyli na przykład nadal nie ruszając się ze zlewu, tu gdzie siedzę, mógłbym raz go założyć i z bliska widziałbym, co robisz.
Mhm.
O tak, muszę podejść, dobra.
Ojej.
Ops.
Podejdź, podejdź. Teraz robię szybko kruszonkę, yy, którą od razu yy, opruszę nasze ciasto, zawinę w ściereczkę i zostawię do wyrastania. Zobaczymy, czy to już jest ta proporcja. Robię to teraz na oko. Generalnie proporcje są takie, że dajemy siedemdziesiąt gram mąki, pięćdziesiąt cukru, pięćdziesiąt masła, tak mniej więcej.
Ile to ma kalorii? Znowu wchodzimy w ten rejon.
Wiecie co, powiem Wam tak, ja nie, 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 nie zajmuję się liczeniem kalorii, nigdy tego nie robiłam i się na tym nie znam.
Znowu wchodzimy w ten rejon i,
Nie musimy zjeść całego ciasta od razu.
i obiektyw szerokokątny niedługo będzie niezbędny, Katarzyna. Po twoich deserkach.
<laughs> Ale przecież ty nie lubisz drożdżowego.
Będziesz, będziesz, będziesz musiała, będziesz musiała, nie, no nie, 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 mówię o tobie.
O mnie?
Będziesz musiała, wiesz, stawać dalej od, od kamery.
Ja jakoś sobie dam radę.
No dobrze, słuchaj, no bo pole golfowe na mnie czeka. Muszę je dopieszczać.
Chyba zmienię operatora, słuchajcie.
Tak, na Dorona.
Po prostu jest jakaś maruda, która y, cały czas mnie pogania i narzeka, więc zadzwonię do Dorona, zobaczymy, może on będzie bardziej wyrozumiały.
Bo przeczytałem gdzieś, że jasne, przestaje, przez, przez chwilę przestanie mordować swoich arabskich przyjaciół i przyjedzie na Mazury ci pomagać. Ech.
No dobrze, słuchajcie, mamy kruszonkę. Widzicie?
Widzimy.
I teraz ja już tutaj posypię, żeby...
<laughs> Patrzymy.
Albo, proszę, tak ci będzie lepiej, co?
Albo to, no widzisz, i to jest tak, że no ja już bym się dostosował, gdyby się tu nie miotała. Patrzymy. O.
Dużo kruszonki, dużo. Ja chcę, żeby to kruszonka szczelnie przykryła ciasto.
O. O.
Nie papuguj.
O.
O.
Wysypiemy wszystko do końca.
O.
Mam nadzieję, że ta kruszonka nie będzie za ciężka i drożdżowe da radę pod nią wyrosnąć. Dobrze. Mamy to. Przykrywamy. I tutaj u mnie myślę, że mi starczy pół godziny.
Tu u Kasi jest najcieplej. Tutaj lubimy spędzać czas. Co to, Katarzyna, jakaś taka mina?
Za jakieś pół godziny, czterdzieści minut wstawiam ciasto do pieca, gdzie spędzi trzydzieści pięć czterdzieści minut, aż będzie pięknie brązowe i wyrośnięte.
Ale jakiej temperaturze?
W dwustu stopniach.
Okej.
Już to mówiłam. I to tyle. Zrobię zdjęcie, jak wyjdzie z pieca.
Czyli czy będziemy pokazywać, jak się wsadzasz do pieca, czy nie?
Nie, myślę, że nie. No, każdy umie włożyć ciasto do pieca.
A jak wy będziesz wyciągała z pieca, też pokażemy, czy też nie?
No a co myślisz?
Żeby pokazać.
Dobrze, to pokażemy.
To za ile?
To będzie za jakieś yy, dwie godziny, myślę, niecałe.
No czterdzieści minut przed piecem, a potem? A potem godzinę w piecu.
czterdzieści minut w piecu.
I tu zaczynają się schody, bo trzeba policzyć minutki.
No nie jest co, jest za dwadzieścia dwie trzecia.
Nadal liczymy minutki.
No nie wiem, nie wiem, słuchajcie, jak wyjdzie, tak wyjmę.
<laughs> dwadzieścia po trzeciej będzie czterdzieści minut, dwadzieścia po czwartej będzie te.
To, to nie, nie robię tego co do minuty, tylko obserwuję ciasto.
Okej. O wpół do piątej.
Jakoś tak.
Jakoś tak. Sia. Idę, idę kosić. A ja koszę trawę.